I juzaś Olympiada. No tōż napoczła nōm sie wczorej ta cołkŏ Olympiada we Lōndynie i to już trzeci rŏz w tym mieście. I juzaś, jak miesiōnc tymu nazŏd, chopy bydōm dzierżyć sztram w gŏrściach piloty do telewizorōw. Napocznōłech moja gŏdka dzisiejszõ ôd Olympiady i to niy skuli tego, cobych tyn nasz szport mioł we srogij zocy. Jŏ je chyba jedyn Ślōnzŏk, kery ôstatni rŏz bōł na szpilu, kej jeszcze chorzowski Ruch groł we derbach ze naszym piyrszym chorzowskim fusbalklubym AKS. Ino skuli tego, co mi sie spōmniała Olympiada we Atynach i mōj skorzejszy ausflug tam do greckij Olympii ze mojōm Elzōm. Ale możno niy byłoby ci sam ô czym gŏdać, kejby niy starucny artikel jednego mōndroka, Haralda Martensteina, wtory napisoł ci bōł kejsik tak: Mit olimpijski to bujda wszechczasów. Starożytne igrzyska były nie mniej skorumpowane i upolitycznione niż dzisiejsza olimpiada. Dlŏ mie ale Grecyjŏ zaś Grecyjŏ, to nojprzōdzi sōm Atyny. Wiycie, iże my tam we Polsce mōmy stopierōńsko radzi wszyjske parady. Greki tyż, chocia możno niy tela co my, no i niy terŏzki przi jejich krizie. A tam tyż we tych Atynach uwidziołech piyrszy rŏz, jak wojŏki rychtujōm srogŏ parada kole jejich grobu nieznanego żołnierza. Te wojŏki bez cołki rok zmiyniajōm sie przi tym grobie co godzina, a je to wszyjsko tak gryfnie narychtowane, iże wszyjske turysty, a nojbardzij te Japōńczyki, knipsujōm ich wiela sie ino dŏ, bo te wojŏki sōm richtig maszkytnie przyôbleczōne. Na gowie majōm czerwiōnŏ czopica, biołe spodnioki skrymplowane sznurkami, a na szłapach drzewniane trepy, take ci holcoki ze czerwiōnymi bōmblami. I to by jeszcze niy było take wicne, bo majōm na tych spodniokach ôblecōne babske szaty, takŏ modrŏ kiecka, kerŏ mŏ tela faltōw, wiela ôni byli lŏt pod niewolōm Turkōw. Ku tymu jeszcze modry chnet czŏrny szaket ze goldowymi kneflami. Mianujōm sie te wojŏki Evzones i fest ci fligujōm ta tradycyjŏ, te mundury ôd lŏt 20. 19. wieka. Bo tak byli na isto ôbleczōne te jejich powstańce we 1821 roku. Ta jejich kiecka mianuje sie fustanela. I coby mi sam sie tego żŏdyn niy metloł ze fuzeklōm. Jeszcze mieli przi szaketach gryfne modre sztulpy, a pod klinym gryfne szwance, pimple. Wlazowali sie do takigo kadłubka, do takij wachsztuby, ale zawdy zadkym. A niyskorzij markirowali, że sie ôbalajōm i kej kamrat takigo gizda sztreknōł, dziepiyro stoli sztram bez godzina. Tela, co jŏ niy ô tym sam chcioł fanzolić. Byli my ze mojōm Elzōm, jak jŏ już sam gŏdoł, we tyj Grecyji jeszcze we 78. roku. Byli my tyż we Mykenach, Patrasie, No i we tyj Olimpii. Terŏzki to blank inakszyj wyglōndŏ, niźli te gupie 2500 lŏt tymu nazŏd. No ale cowiek poradzi sie wszysko genau wystawić, kej ku tymu je jeszcze młody jak jŏ w tyn czas. Tam we tyj starożytnyj Olimpii sōmech do kupy ze wywczasowym kamratym warszawiŏkym gzuł na zdelce jednego dŏwniyjszego stadiōnu, znaczy sie na dugości 192 mejtrōw. Tego wywołanego na cołki świat dynkmalu Zeusa, kerego wyrzezoł we marmurze Fidiasz, szło już w tyn czas ino na ôbrŏzkach ôbejrzeć, ale do dzisiej je ci tam jeszcze na isto szykowny, maluśki szportplac. Na tym szportplacu tyrali tameszne karlusy na przedbiyżki, tela co ône niy lŏtali po ringu naôbkoło, ino ôd sztachyty do sztachyty, ôd takij dugij falety do drugij. No i kej już cowiek sie tam przikwanckoł, gŏdōm ô sia i ô mojim kamracie, to trza tyż sie było wetnōńć ze kimś i kacnōńć sie na te przedbiyżki. Zebrali my sie we dwōch ze tym mojim kamratym Jorgym i sztartnyli my na sygnal mojij Haźbietki. A iże tyn mōj kamrat bōł już po jednyj flaszce ichnyj metaksy, a mioł ôn ci jōm festelnie słaby filip, toch tyż jŏ wygroł. I tak to we mojij familiji jŏ je jedyn, jedziny olimpijczyk, tela co mi sie za to pynzyjŏ olimpijskŏ blank niy przinŏleży. I sam bych musioł coś wyeklerować. My gŏdōmy, iże co 4 lata była i je ta cołkŏ olimpiada. A tak na isto ichnie grecke słōwecko olimpiada znaczy tela, co pauza miyndzy tymi igrzyskōma. Niy olimpiada była co 4 lata, ino te ci ichnie igrzyska mieli miyndzy sia pauza, znaczy sie sztyroletniŏ olimpiada. Za pierōnym starego piyrwyj były ci te take igrzyska we roztōmajtych greckich miastach, ale nojważniyjsze to zawdy byli delficke, istmijske, nemejske, no i te olimpijske, znaczy sie we tyj Olimpii. No ale te genau olimpijske byli co 4 lata, fajnie sie to terŏzki ôsprawiŏ, co nojważniyjsze ci tam je, coby tak kożdy ino chcioł sztartować, a niy coby ino wygrać. Coby erbnōńć tyn wiōnek, kery we kożdym mieście bōł inkszy. We Delfach bōł ci ôn ze liści bobkowych, znaczy sie laurowych. We Olimpii ze astōw ôliwnych, we Istmii juzaś ze świyrcoka, a we Nemei, dejcie pozōr, ze zeleru. Bezmać kajsik je napisane, co piyrszy rŏz było to we 776 roku przed Pōnbōczkiym, a tym piyrszym, ftory wygroł tyn Dauerlauf, bōł ci to jakisik ichniejszy kuchŏrz. Ale wiycie, co było tam we tyj piyrwyjszyj Grecyji nojważniyjsze? Ano to, co niy mogli sie na tych gryfnych, sagich chopcōw gawcyć baby, ale ino, wiycie, wydane bo samotne to mogli. Tak sie tyż beztōż miarkuja, iże to niy było ci take blank gupie, bo ino kuknijcie, wydanŏ baba, keryj sie już chop zmierznōł, idzie ci na sztadiōn, na tyn szportplac i gawcy, kery by sie sam do tych rzeczy jeszcze nadŏwoł. Przeca wszyjsko mŏ choby na tablecie, wyszmarowane ôlejym, ôpŏlōne, a mie berōnce sie po palicy, iże za starego piyrwyj niy potrza było przeca bez 200 chopa, coby fasnōńć goldowy myndal. Stykło 20 abo ździebko wiyncyj. I tak jakosik we śniku pokŏzali mi sie te dŏwniyjsze nasze szportlery, ftore mało sno chwiali, ale ci wiela, wiela poradzili erbnōńć. 10 lŏt byli starŏ moja mamulka Rōza, kej we Amsterdamie we 1928 roku na Olympiadzie piyrszy rŏz dlŏ Polski fasła goldowy myndal Halina Konopacka. Wszyjske w tyn czas dziołchy sam u nŏs, jak mi to kejsik moja mamulka i starka ôsprawiali, napoczli nosić na gowach take biołe kapelki, berety, we jakij ta naszŏ ôlimpijka ciepła tym talyrzym po rekord świata. Jakech gŏdoł, stykło ino 20 chopa, kere we 1932 roku pofyrtali aże do Los Angeles i przismycyli nazŏd do dōm siedym medalikōw, a nŏjważniyjszy, tyn goldowy, erbnōł Janusz Kusociński, kery gzuł na 10 kilometrōw. Mioł ci ôn w tyn czas tunki festelnie za knap, iże mu cołke racie poôbdziyrało, ale zymbole zagryz i zowizo wszyjskich we zadku ôstawiōł. Bōł ci ino 33 lata stary, kej go Miymce zaczaśli we Palmirach we czerwiyniu 1940 roku. A fto niy bŏczy naszych bokserōw już po wojnie? We 52. to bōł Ziga Chychła ze jego goldowym myndalym we Helsinkach, a pora lŏt niyskorzij, we 60. roku, Zbigniew Pietrzykowski, kery tak po prŏwdzie erbnōł ino strzybny medal, ale boksowoł sie przeca ze samym Cassiusym Clayem, kery sie niyskorzij przekrzciōł na Muhammada Alego. Wszyjske do dzisiej bŏczōm i we srogij zocy majōm Józefa Grudnia, Jerzego Kuleja, ftorymu sie we lipcu zarŏzki zemrziło, Mariana Kasprzyka, co ino ô nich spōmna. No i naszŏ jedna Polka we Kōmitecie Olimpijskim, Irena Szewińskŏ, kerŏ sie przōdzi Kirschenstein mianowała. Ale styknie tego. Ôbejrzymy, co tyż to latoś nasze szportlery we Lōndynie wyônacōm. Ojgyn z Pniokōw.